Witaj w kolejnym dniu naszego wyzwania Procreate. Dzisiaj 5 grudnia i hasło herbata. Jeżeli jeszcze nie widziałaś, nie widziałeś poprzednich haseł Adwent i Szalik, to koniecznie tutaj kliknij sobie w opis do tego filmu i tam są odnośniki do wcześniejszych wideo. Tutaj pokazuję takie proste inspiracje, wskazówki, jak można wykonać dane hasła. I dzisiaj mamy herbatę. I teraz herbatę moglibyśmy sobie narysować na przykład w taki sposób. Jeżeli ta ilustracja Ci się podoba, zatrzymaj to wideo, zrób sobie screenshot tego obrazka, spróbuj go odrysować po prostu i wykonać taki projekt. Ale pomyślałam, że może dzisiaj nie będziemy ilustrować, tylko zajmiemy się literami. Przyjrzymy się dzisiaj troszeczkę literom. I teraz w tym celu przygotowałam taką prostą grafikę, która może Ci pokazać, jak przygotować dane hasła. I teraz tak, słowo herbata albo jakiekolwiek słowo możesz napisać w przeróżnych wariantach i tym się dzisiaj zajmiemy, jak te warianty tworzyć, na co zwracać uwagę. Tutaj jest kilka przykładów. Ja może to wyłączę. Tutaj sobie jeszcze to połączam. Tak to wygląda. Więc naprawdę jest bardzo wiele możliwości, tak, z różnymi ozdobnikami. Tutaj mam jeszcze inne. Tak, chociaż nie tutaj, no też pisałam herbata. I teraz się przyjrzymy w tym odcinku krojom, rodzajom pisma, na co zwracać uwagę, jak można tymi literami się troszeczkę pobawić, żeby nie zawsze one wyglądały tak samo. Bo zdaję sobie sprawę, że tutaj są osoby, które może niezbyt często trenują pismo i może jest to dla Was trudne, więc chciałam Wam podać kilka tu takich, konkretnie 8 wskazówek, na co zwracać uwagę podczas pisma. I teraz tak, tutaj mamy możliwość wariacji wielkością, czyli w zależności jakiej wielkości są Twoje litery, możesz je wyróżnić. Możesz też litery rozciągnąć w szerokości i też wtedy nadasz temu napisowi zupełnie innego charakteru. Możesz też dodać szeryfy, tak? I wtedy to pismo będzie zupełnie inne. Mogą to też być esy, floresy, czyli takie różne ozdobniki na początku, na koniec liter albo gdzieś pomiędzy, co wygląda to mniej więcej tak. Możesz też zastosować kursywę w literach, tak? Czyli pismo pochylone zupełnie inaczej już wygląda. X linie, czyli w zależności gdzie te kreski w literach są, czy u góry, czy na dole, możesz też tutaj różne warianty uzyskać tego napisu.
W Procreate masz taką możliwość, że możesz sobie tutaj wybierać pędzle do wyboru, do koloru, więc naprawdę jest bardzo, bardzo dużo możliwości, ale czasami zbyt wiele, czasami mniej jest więcej, o tak powiem. Więc tutaj warto wybrać sobie takie najfajniejsze, które Ci się sprawdzą. No i na sam koniec to są różne efekty specjalne, czyli na przykład cieniowanie liter, wypełnianie tych liter różnymi efektami, czy też, tutaj troszeczkę słabo to widać, efekty 3D. Ale tym się dzisiaj nie będziemy zajmować, bo ta lekcja trwałaby 2 godziny, a chciałam się zmieścić w krótkim czasie. W pierwszej kolejności zajmiemy się wielkością liter. To jest taki najprostszy sposób, aby uzyskać różne warianty. To sobie teraz to wyłączymy. Przejdziemy na nową warstwę. Ja wybrałam akurat kolor żółty i pędzlem będziemy pisać farba Gesińskiego. Włączę sobie też linijkę. Linia pomocnicza, gotowe. I teraz tak. Napisz kilka razy sobie słowo herbata. Tak w miarę szybko. Tu chodzi naprawdę o zauważenie tych różnic. Ja może sobie tak przesunę. Lubię bardziej pisać pod kątem. Dobrze, takiej wielkości litery. Teraz obniżymy troszeczkę ten rozmiar i będziemy pisać tylko w jednej kratce. Herbata. Już jest zupełnie inny efekt, więc jeżeli piszesz kilka słów, staraj się zwiększyć rozmiar swoich liter i zobaczysz od razu efekty. Kolejną taką możliwością to jest szerokość liter. Możemy zmienić też szerokość liter. Tu sobie to łączymy. I teraz na przykład zastosować taki efekt. Ja może zmienię pędzel na monoline. Oj, coś mi tu trochę rozwiększę. I teraz można zastosować taki efekt, że po prostu rozciągniemy sobie te litery w szerokości. Trochę za grubo pojechałam. Pisz w swoim tempie. Ja tutaj troszeczkę przyspieszam.
Tak? Czyli tutaj już nie działamy na wielkości liter, ale po prostu je rozciągamy. One są coraz szersze w porównaniu do tego. I na przykład stosując taki efekt, nie wiem, wesołych świąt, wesołych byłoby rozciągnięte, a świąt na przykład większa czcionka, więc tutaj można tak tym zarządzać, że tak powiem. Kolejny taki wariant to zastosowanie szeryfów. Napiszmy sobie teraz herbata. Ja tutaj piszę pędzlem tym monoline czy fine liner, u Ciebie może się nazywa. I zobacz, za każdym razem ten napis wygląda zupełnie inaczej. I tutaj tak samo jak w poprzednich filmach, nie spiesz się i też nie oczekuj tutaj perfekcji. Masz cały miesiąc na takie małe ćwiczonka i po miesiącu zobaczysz na pewno efekty. Herbata już jest inaczej, tak? Cały czas ten sam napis, ale już inaczej wygląda. Dobrze, nie będę teraz przełączać, ale tam na dole było kolejne, to były esy floresy. Tutaj w zależności jakim pędzlem lubisz pisać, ja może tutaj sobie wezmę farbę Gesinskiego. Esy floresy to są takie ozdobniki na początku litery, bądź też w środku. Ja może teraz napiszę. Wybrałam teraz farbę Gesińskiego. I tutaj można sprawdzić, co się fajnie prezentuje. I teraz tutaj na końcu słowa w literze można też zastosować jakiś efekt, tak? Coś takiego. Tak, to jest się taka dziura zrobiła, więc warto sobie taki wyraz kilka razy poćwiczyć, bo nie zawsze za pierwszym razem te esy floresy nam będą tutaj pasować, to jest tak jakby dziura, ale zazwyczaj jeżeli mamy jakąś kompozycję, że mamy kilka wyrazów, to wtedy na przykład tutaj można dodać kolejny napis, tak? Nie wiem, wesołych świąt i tutaj by było wesołych, jakieś takie bardzo, bardzo takie wyszukane i tutaj świąt może można napisać jakimś taką jakąś prostą czcionką i wtedy to też będzie fajnie wyglądało. I herbata, może jeszcze z dużej litery napiszemy.
Chociaż tutaj nie pasuje, tak? Bo się przecinają te litery. Ja może tutaj, może tak. Tutaj też, bo A nam się nie zmieści, więc też to bardzo nie pasuje. Może tak. I coś takiego. I tutaj też kilka razy sprawdź, co Ci się podoba, jak to wypada. Dobrze, co tam było kolejne? Możemy zastosować kursywę. Kursywa. I teraz tak, ja sobie tutaj narysuję linie pomocnicze. Troszeczkę do góry. Minimalnie sobie to rozjaśnię. I na kolejnej warstwie napiszę sobie herbata. Ja sobie lubię tak przesunąć, jeżeli piszę na papierze, to też przekręcam sobie papier. I teraz tak, herbata. Aż chyba za pochyło to narysowałam. Przekręcę. O, teraz będzie lepiej. Dobrze. I teraz właśnie trzymając się tych linii pochyłych, możemy pisać kursywą. Ja cały czas piszę tą farbą Gesińskiego. Tutaj to T nie za bardzo. Linia. I tak. Też tu było trochę niżej. Tak. Jak sobie wyłączę. Widać, że jest kursywa. To sobie skopiujemy i przesunę tutaj w tą stronę i napiszę jeszcze małymi literami.
Herbata. Coś takiego. I tutaj tak samo można połączyć style, że i kursywa, i esy floresy tutaj też by się nadawały, tak? Coś takiego. Więc tych możliwości jest naprawdę sporo. Tutaj widzę, im częściej piszę, ta ręka mi się rozgrzewa i coraz fajniejsze efekty wychodzą. Więc tutaj mamy kursywę. W następnym punkcie było linia X. Tutaj może sobie znowu zmienię na monoline, bo tutaj łatwiej to pokazać. Tu rzucę sobie warstwę, mam. I teraz tak, pisząc literkę H, masz możliwość napisania tej linii bądź tutaj, bądź też niziutko, bądź też tutaj po środku. No i oczywiście różne tam warianty są też pomiędzy, ale właśnie przechodząc z takich ekstremów, tak, bardzo u góry albo bardzo na dole, uzyskujemy taki fajny efekt. Jeżeli pamiętasz swoje zeszyty z języka polskiego, tak, to tutaj mieliśmy takie linie i na przykład, nie wiem, literka A, tak, literka Y i tutaj ta linia, ona się nazywa X i ona definiuje wysokość tutaj, tak, tych linii, czyli na przykład gdyby tutaj był H, to ta linia byłaby tutaj. Dobrze. I teraz jak to się przedstawia? Napiszmy sobie herbata. Tak już teraz na szybciutko. I tutaj obok możesz jeszcze napisać to drugie ekstremum, czyli tutaj herbata. Tak się przedstawia. I teraz mamy jeszcze zmiana pędzla. Tutaj w bibliotece klasycznej, tak, w zależności, w której teraz jesteś w bibliotece. Ja przeszłam do biblioteki klasycznej i tutaj mamy bibliotekę, która się nazywa Atrament. I tutaj sobie możesz przetestować bardzo wiele, bardzo wiele pędzli. Tutaj na przykład jest taki pędzel, który się nazywa wyciek farby.
I on tak się prezentuje. Tutaj widzę, że stabilizacja nie jest ustawiona w nim, więc tutaj możemy sobie wejść w stabilizację i tutaj troszeczkę zwiększyć. Wtedy to wygładzanie będzie lepsze. Zobaczmy. O, już jest lepiej. Taki fajny efekt. Może ja sobie tutaj to zrobię na nowych warstwach. Herbata. I zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Sucha farba, też fajny pędzel. Chociaż nie zostajmy na tej samej. On tak się przedstawia. On nie reaguje na nacisk, ten pędzel. I tutaj jest naprawdę bardzo wiele, bardzo wiele pędzli do wyboru. Ja lubię korzystać z ołówka, lubię też farbę Kiesińskiego, którą bardzo często piszę. Ołówek, sucha farba, pojedyncza linia, czyli monoline, pióro. I tutaj jeszcze w bibliotece nowej, tej Procreate, mamy taki pędzel, który się nazywa Outline. Biblioteka Procreate i tutaj mamy bibliotekę Liternictwo i tu na samym dole to jest taki outline, ale on się nazywa tutaj Ruby Rose. Dołóżmy sobie nową warstwę. I on jest dwukolorowy i teraz w zależności jakie kolory sobie wybierzemy, czarny i różowy. Ja na przykład teraz czarny zmienię na, nie wiem, na zielony. Będzie tak. Jest nawet podwójnym pędzlem. Ale tutaj coś jeszcze fajnego w piórze jest taki fajny wyciekający, o ten Night Jar. On jest złożony z dwóch pędzli.
Tak się przedstawia. On reaguje też troszeczkę na nacisk. Mały nacisk, duży nacisk, mały nacisk. Więc tych pędzli jest naprawdę sporo. Można wypróbować i wybrać to, co Ci się najbardziej sprawdza. W piórach. Aha, tutaj w markerach był bardzo fajny. W markerach mi się spodobał tutaj Centurion, tylko ja sobie zmieniłam tutaj ustawienia. W stabilizacji mam ilość teraz na 21 i tutaj w stabilizacji 26. I tutaj można... Oj, dołożymy sobie warstwę. I on właśnie ma taki charakter markera, bardzo fajny. Tylko stabilizację trzeba sobie troszeczkę podnieść, bo w przeciwnym wypadku te linie nie są takie proste. Herbata. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o te takie podstawowe zmiany w piśmie, jakie możesz wykonać, aby właśnie zmienić charakter napisu. Ale może jeszcze pokażę szybciutko, jak uzyskać tutaj takie fajne efekty, na przykład specjalne cienie, wypełnianie. To jest, pokażę jeden z przykładów, taki prościutki. I tutaj sobie włączymy herbatkę. I tą może na tej pokażę, na tej ostatniej. Dobrze. I teraz wybierzemy sobie tutaj blokadę kanału alfa. Pojawia się taka kosteczka. Ja tu sobie zmienię teraz kolor na taki żółtawy. I poszukam pędzla w bibliotece klasycznej, w areografii on jest. Miękki pędzel u samej góry. I teraz przejadę tak. I zmienię sobie jeszcze kolor na ciemny czerwony. I tutaj przejadę od dołu troszeczkę. I może jeszcze ciemniejszy, tylko zmniejszę trochę. I mam taki fajny, fajny efekt wielu kolorów.
Zatem jak widzisz, jest kilka prostych możliwości, jak można zmienić napis, właśnie zmieniając wielkość, może dopisując, dorysowując szeryfki, esy, florysy, kursywa, zmieniając położenie X linii, zmieniając pędzel albo nadając różne efekty specjalne. Można wykonać bardzo fajne napisy, żeby nie pisać zawsze takimi samymi krojami pisma. Jeżeli ta grafika jest Ci jakoś pozwala Ci to zwizualizować, jak to wykonać w praktyce, tutaj sobie zajrzyj do opisu pod tym filmem i możesz ją sobie pobrać i zapisać na swoim tablecie, żeby sobie właśnie przypominać o tych różnych wariantach. Jestem ciekawa, jak Wasze herbaty, no takie padło akurat hasło herbata, nie chciałam dzisiaj rysować herbaty, tylko właśnie może coś innego pokazać. I tutaj te wszystkie zadania, te różne takie warianty możecie wykonać na swoim imieniu, tak? Ja lubię sobie właśnie pisać własne imię i sobie tam pokombinować właśnie z tymi zawijaskami, z szeryfkami, więc to jest takie bardzo, bardzo wdzięczne ćwiczenie na własnym imieniu. Dobrze, to wszystko na dzisiaj i widzimy się za 2 dni. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!